Cześć, nazywam się Jola Żyrek i witam Was na moim roślinnym kanale. Bardzo się cieszę, że jesteście i że oglądacie moje filmy. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na film o filodendronach Verrucosum. Gwiazdą dzisiejszego odcinka będzie Philodendron Verrucosum. Przygotowałam tutaj 3 sztuki i zaraz Wam o nich opowiem. Chciałam zwrócić uwagę na ich przepiękne, aksamitne, głęboko zielone liście. No, jak dla mnie naprawdę jest to hit nad hitami. Liście są przecudowne. Ja Wam tutaj właśnie przybliżyłam się troszkę, żeby Wam pokazać bliżej tego liścia do kamery. Jak w ogóle widzicie, no po prostu cudo. Przepiękne są te liście. Łodygi starszych okazów mają właśnie takie włoski, które tutaj też widać. O, sobie go położymy, będzie fajnie widać również dół łodygi. Już Wam to pokazuję, widać fajnie dół łodygi i dół liścia. Jest on też przepięknie wybarwiony, no po prostu liście są aksamitne, delikatne w dotyku, cudo. Cudo jednym słowem. Jestem bardzo zachwycona tym filodendronem, jak dla mnie jest on jednym z najpiękniejszych filodendronów, które można dostać w Polsce. Jeśli chodzi o potrzeby tego filodendrona, czyli o warunki uprawy. Lubi słoneczne miejsca, jasne miejsca, przy czym nie bezpośrednie słońce. Musimy tutaj uważać, żeby miał dość jasno, bardzo jasno, ale żeby nie był narażony na bezpośrednie słońce, ponieważ one może spalić jego liście, będą one nam przysychać, zrobią się nam takie żółto-brązowe plamy, plamy od poparzenia słonecznego. Myślę, że wtedy nie będzie wyglądał atrakcyjnie, no i nie będzie też tam pięknie rosnął, tak jak właśnie byśmy tego chcieli. Ten filodendron lubi również dość wilgotno, lubi dużą wilgoć, więc towarzystwo nawilżacza powietrza będzie jak najbardziej super dla niego. Jeśli nie mamy nawilżacza, możliwość jest też postawienia go na podstawce wypełnionej keramzytem z delikatną ilością wody, tak żeby miał dostęp do większej ilości wilgoci, przy czym polecam jednak przed zakupem sprawdzić, czy będzie mu u nas dobrze, czy mamy odpowiednią wilgotność i czy mamy też również dość ciepło. Więc ciepło, wilgotno, dużo słońca, dużo jasnego pomieszczenia, a myślę, że będzie on mega zadowolony wtedy. Oczywiście po zakupie naszego filodendrona, jeśli on do nas przyjdzie w jakiejś tam paczce, to wiadomo, że przed odpakowaniem paczki zostawiamy go na chwilę, żeby przyzwyczaił się do otoczenia, a też żeby nie dostał takiego szoku. Jeśli przywieziemy go ze sklepu bezpośrednio, wiadomo, że przesadzamy go, bo w większości rośliny w sklepach są w podłożu produkcyjnym, które nie do końca jest dla nich dobre na dłuższą metę. Jeśli chodzi o filodendrona, dokładnie tego Verrucosum, to polecam przesadzić go do bardzo delikatnego podłoża, a bardzo przepuszczalnego podłoża. A oczywiście ja polecam tak zwany bigos, filmik jak zrobić dobry bigos. Według mnie oczywiście nakręciłam tutaj Wam na kanale, jest, więc wrzucę go też w opis filmu, żebyście mogli sobie zajrzeć i myślę, że w takim podłożu philodendron będzie mega szczęśliwy i będzie Wam przepięknie rósł. Jeśli chodzi o rozmnażanie philodendrona, a jeśli na przykład w doniczce mamy kilka sadzonek, to oczywiście możemy je rozsadzić bardzo delikatnie, nie uszkadzając korzeni. Będziemy wtedy mieć dwie roślinki, jeśli mamy taką potrzebę. Drugą opcją jest rozmnażanie na przykład przez okład powietrzny, czyli znajdujemy sobie tak zwane kolanko, oczko. Dajemy w tym momencie na to miejsce okład powietrzny z mchu, który jest delikatnie wilgotny. Zawiązujemy po 2-3 tygodniach. Powinniśmy mieć już korzenki, więc będziemy mogli odciąć naszą sadzonkę od pozostałej rośliny, bądź w taki sam sposób zaraz za oczkiem odcinając sadzonkę, wkładając do wody perlitu. Są różne takie metody ukorzeniania, więc jak najbardziej również polecam, warto próbować. Jeśli podobał się Wam mój film, dajcie znać w komentarzu, zostawcie oczywiście łapkę w górę, polecajcie znajomym i subskrybujcie mój kanał. Życzę Wam zielonego tygodnia. Pa!